Kobiety są, aha, aha, kobiety są.
Jaki jest według ciebie najlepszy prezent, jaki można dać na Dzień Kobiet?
Nie wiem szczerze, najlepszy to chyba miłość dla tej, dla dziewczyny. Kwiaty można dać, no ale miłość według mnie najlepszym prezentem jest na Dzień Kobiet.
A dla mamy?
No, dla mamy kwiaty mi się daje.
E, dobra, a chciałbyś jakieś życzenia złożyć?
No to ogólnie, no to od mojej całej klasy chciałbym złożyć życzenia dla każdej kobiety w samochodówce.
Jaki jest wasz wymarzony prezent na Dzień Kobiet?
Kwiaty. Miłość od chłopaka. Randka z chłopakiem.
Jaki jest najlepszy prezent na Dzień Kobiet, jaki możesz dać?
No myślę, że klasycznie kwiaty i jakaś randeczka wieczorem.
A jakieś życzenia złożysz?
Yy, wszystkiego najlepszego dla was.
Jaki jest najlepszy prezent na Dzień Kobiet, jaki można dać?
Jeśli na przykład chodzi na przykład o taką mamę albo babcię, no to myślę, że kwiatuszek ładny.
Jaki jest wasz wymarzony prezent na Dzień Kobiet?
Nie mam wymarzonego, ale no chyba tak standardowo, czyli kwiaty.
Miłość i szacunek cały rok, a nie tylko w Dzień Kobiet.
Dobra, dzięki.
Jaki jest najlepszy prezent, jaki można dać na Dzień Kobiet?
Przede wszystkim liczy się gest, natomiast pierwszorzędną rzeczą jest kwiat bądź bukiecik, a później można przyjść do słodkości. My z klasy piątej T S A jesteśmy przygotowani tutaj.
Zgadzam się z kolegą, ale uważam przede wszystkim, że powinniśmy nasze kobiety traktować wyjątkowo każdego dnia.